Szanowni Państwo, zostałam już przedstawiona, ale przyszłam na pikietę. Takie zaproszenie było na pikietę pod hasłem Nie zniszczycie naszych dzieci. I Państwo też przyszli na tą pikietę. To bardzo proszę, powiedzcie to razem ze mną. Nie zniszczycie naszych dzieci! Nie zniszczycie naszych dzieci! Nie zniszczycie naszych dzieci! No i teraz słychać, że jest pikieta. A oni, zobaczcie, oni się nas boją. Co zrobili? Zamknęli kratę. To nie zdarzało się. Ja tu byłam już na konferencjach, które organizowałam. Krata była otwarta. Jestem mocno zdziwiona, ale może to wynika z tego, że widzą, że ludzie się budzą, że odbywają się protesty, że się nie zgadzamy na to, co się dzieje. Ja obserwuję to, co się dzieje od paru lat, kiedy się zaangażowałam społecznie, ale od momentu, kiedy minister Nowacka stała się szefową resortu edukacji, rozpoczęła się, w zasadzie może się nie rozpoczęła, bo ona się rozpoczęła niestety już wcześniej, ale przyspieszyła systemowa, celowa, zaplanowana akcja niszczenia polskiej szkoły. Rozpoczęło się od prac domowych. Jak to jest, proszę Państwa, że nagle minister mówi nauczycielom, ja reprezentuję środowisko nauczycieli i ja usłyszałam jako nauczyciel, my usłyszeliśmy. Nie nadajecie się, nie znacie się na swojej pracy. Trzeba wam zakazać zadawania prac domowych w klasach jeden trzy. Trzeba zakazać ich oceniania i wymagania. To był policzek w twarz polskich nauczycieli. Byłam na komisjach edukacji i od prawa do lewa było słychać głosy: zostawmy autonomię nauczycielom. Podkreślam, ludzie współpracujący z menem też to mówili. Ale co zrobiła pani Nowacka? Wprowadziła to, co chciała, bo, bo to była obietnica wyborcza. I to jest kwintesencja. Ich nie interesuje dobro dzieci, autorytet nauczyciela, dobro polskich no, rodzin, polskiego narodu. Ich interesują słupki wyborcze. Kolejna sprawa. Zniszczenie patriotyzmu. Pierwsze zmiany w podstawach programowych. Jedna piąta wyrzucona. Dzieci już nie przeczytają pana Tadeusza w całości. Ja jestem panią od polskiego. Nie przeczytają chociaż jednego tomu Chłopów, za które, za którą to powieść Reymont otrzymał Nobla. Nie, będą fragmenty bliżej nieokreślone. A fragment to może być jeden akapit z pięciu zdań. Proszę Państwa, co się dzieje? Dzieci już nie usłyszą, może usłyszą, ale nie będą zobowiązane nauczyć się do matury i pamiętać o takich nazwiskach jak chociażby Stefan Starzyński, jak cho- chociażby Ignacy Mościcki, Józef Poniatowski, Romuald Traugutt. Czy Państwo to sobie wyobrażają, że polski maturzysta nie wie, kto to jest Romuald Traugutt?
To jest niebywałe. To jest zamach na naszą ojczyznę. I to nie jest tak, jak mówi pani minister, że zależało jej na tym, żeby odciążyć polskich uczniów. Jest to kłamstwo i mówię to z pełną świadomością, bo zamiast tej jednej piątej, co wprowadza obecnie do podstaw programowych? I zapowiedziała to publicznie. Zostało to zapowiedziane publicznie, może nawet nie przez nią. Ale wprowadzane do podstaw programowych są zagadnienia z edukacji klimatycznej. Czyli co? Wyrzucimy Mickiewicza, wyrzucimy Reymonta, wprowadzimy ideologię klimatyczną. Obowiązkowy miał być też przedmiot edukacja zdrowotna, czyli dodatkowa godzina. Dzięki waszemu zaangażowaniu, naszemu zaangażowaniu, minister się musiała ugiąć. Przedmiot jest na razie nieobowiązkowy. Ale pani minister, drodzy rodzice, zwracam się do was. Chcę podeptać wasze prawa zagwarantowane i w Deklaracji Praw Człowieka, i w Konstytucji, w artykule czterdziestym trzecim, pięćdziesiątym ósmym. Jej nie interesuje i wielokrotnie to mówiła, że rodzice mają przede wszystkim jako pierwsi prawo wychowywać dzieci zgodnie z własnymi przekonaniami. Ona się ugięła tylko i wyłącznie ze względu na kalkulacje polityczne jej frakcji. Proszę państwa, ja tu jestem też jako nauczyciel. My, nauczyciele, wbrew temu, co mówi minister Nowacka, jesteśmy traktowani per noga. Już mówiłam o tym, że zostaliśmy pozbawieni naszego narzędzia. Jest mowa o tym, że ma być zlikwidowana ocena z zachowania. Jest mowa o tym, że być może uczniowie będą decydować, współdecydować o wyborze dyrektora szkoły. Ustawa Kamilkowa zabrania nam przytulania dzieci, rozmawiania w cztery oczy, zabrania telefonu, który będzie używany niezgodnie ze statutem szkoły. Zabrania nam również rozmawiania z dziećmi na osobności. A o pewnych tematach nie da się powiedzieć inaczej. Po prostu zarzuca się nam, że my, nie wiem, jesteśmy jakimiś przestępcami chyba. Drodzy nauczyciele, zobaczcie to wszystko. Teraz jeszcze zwracam się do nauczycieli. Jest pomysł, żeby nauczyciel miał status funkcjonariusza publicznego. Trochę środowisko się obudziło, bo co to oznacza? My jesteśmy chronieni tak, jak funkcjonariusze publiczni. To jest zapisane w prawie oświatowym, w karcie nauczyciela. Ale jeśli będziemy mieć status funkcjonariusza publicznego, do czego dąży ministerstwo, to będziemy mogli mieć karne sprawy i zostać ukaranymi za to, że na przykład wystawimy nie taką ocenę, że coś się nie spodoba rodzicom czy dzieciom, czy, czy uczniom. I jak my tutaj możemy mówić o kształtowaniu etosu nauczyciela?
Jako środowisko Nauczyciele dla Wolności jesteśmy absolutnie przeciwni reformie minister Nowackiej. Obserwujemy to, pracujemy w klasach nie tylko że przepełnionych, ale w klasach, gdzie jest bardzo wiele dzieci z orzeczeniami, o bardzo różnych dysfunkcjach. Dzieci z orzeczeniem o niepełnosprawności intelektualnej, dzieci, które mają A D H D i muszą chodzić po klasie, a z drugiej strony dzieci, które mają słuchawki na uszach, bo mają bardzo wrażliwy słuch, nadwrażliwość słuchową. Często nie ma nauczycieli wspierających, bo po prostu ich nie ma, a nawet jak są, to mają dużo mniej godzin niż godziny dydaktyczne. Zostajemy bardzo często sami, a oprócz tego jeszcze wrzuca nam się dzieci, które nie mówią po polsku. I radź sobie, człowieku. I to jest, proszę Państwa, i to trzeba jasno powiedzieć, też zaplanowana akcja pod dyktando Unii Europejskiej i O N Z-u. Ona się nazywa edukacja włączająca, inkluzyjna. I na to poszły ogromne pieniądze. Ponad trzysta milionów złotych dla różnych szkoleń, organizowania jednostek wspierających edukację włączającą. To wszystko jest dawane nam z Unii po to, żeby obniżać poziom, żeby szkoła stawała się nie miejscem, gdzie się stawia wysokie wymagania, ambitne cele, wychowuje, tylko żeby szkoła stała się miejscem, gdzie dba się tylko o dobrostan ucznia. Takim, taką placówką opiekuńczo-wychowawczą. A zarazem są zapisy, że szkoły, które promują segregację, czyli, uwaga, szkoły specjalne nie dostaną ani grosza z tych dotacji, co oznacza, że szkoły specjalne przeżywają kryzys, nie mają pieniędzy na wyposażenie i stopniowo są zamieniane w te centra wspierania edukacji włączającej, a dzieci wysyłane do zwykłych szkół. Proszę Państwa, jeśli nic nie zrobimy, jeśli się nie obudzimy, to za chwilę nie będzie prawdziwie polskiej szkoły, będzie szkoła unijna, podporządkowana europejskiemu obszarowi edukacji. To nie będzie zdrowych rodzin, bo edukacja zdrowotna, wbrew temu, co mówi pani minister, zarzucając nam, że nie czytaliśmy podstawy. Pani minister, przeczytałam ją wielokrotnie i napisałam na ten temat wiele. I jest tam odłączenie sfery seksualnej od macierzyństwa, ojcostwa, od małżeństwa, jest zrównanie małżeństwa ze związkami partnerskimi. Jest jako jedyny, jedyny warunek podjęcia współżycia świadoma zgoda i nic więcej. Dzieci będą rozerotyzowane i będzie tak jak w Wielkiej Brytanii, gdzie opublikowano niedawno raport policyjny, z którego wynika, że bardzo wiele procentowo przestępstw o charakterze seksualnym to są przestępstwa młodych ludzi do siedemnastego roku życia, głównie czternastolatków, na swoich kolegach i koleżankach. Czy naprawdę tego chcemy? Dlatego jeszcze raz powtórzmy na koniec. Nie zniszczycie naszych dzieci. Wykrzyczcie to głośno. Dziękuję. Nie zniszczycie naszych.